Shot leci by the way. Poproszę mniej donate'ów i subskrybować ten kanał, bo...
Przeganiamy Tidzimi szoty.
Za double pack Far Cry cztery plus Far Cry Primal będzie git. Fizycznie czy, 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 czy cyfrowo? Fizycznie czy cyfrowo i jaka platforma przede wszystkim?
P cztery C Z U C H. pięć złotych dziesięć groszy.
Pyk. Daj kamienia.
Jak myślisz, jaką cenę za double packa F C cztery plus F C Primal będzie git?
Stawiam. Kulturalnie stawiam. No dobra.
Tidzimi. trzysta trzydzieści dziewięć złotych trzydzieści groszy. Siema, sam se wpłaciłem, bo nie stać mnie na chleb, proszę wpłacajcie, bo mnie żona bije i nie mamy co jeść, smutna buska.
Mnie czekają około, moi drodzy, jeszcze cztery zusy. Wrzesień, październik, listopad, grudzień. Każdy z tych pieprzonych zusów to średnio dwa, dwa i pół tysiąca, więc zaliczmy tę wyższą kwotę. Mam do zapłacenia dwa i pół tysiąca miesięcznie. Ja sobie to odliczam oczywiście od podatku. Więc dziesięć tysięcy złotych jeszcze z donate'ów potrzebuję na ZUS. Dziękuję, do końca roku. I ja te dziesięć tysięcy mam. Dziękuję. To raz. Dwa. Do wypłacenia mam siedemnaście tysięcy łącznie. Czyli mam siedem tysięcy złotych do zgubienia. Prawdopodobnie za to kupię laptopa. A i tak mówimy na stan do końca roku, a istnieje niestety mała szansa, że więcej mi nie wpłacicie. Rozumiecie to? Ja naprawdę, moi drodzy, ja potrzebuję mniej donate'ów, bo ja nie mam gdzie tego gubić. A chyba sami przyznacie, że szkoda oddać ponad połowę, grubo ponad połowę. Ze stu złotych chyba oddawałbym jakieś sześćdziesiąt siedem złotych. Czyli każde tysiąc złotych to sześćset siedemdziesiąt złotych do budżetu państwa, reszta dla mnie. Nie opłaca się, moi drodzy.
M R O T S T C. dwa złote pięćdziesiąt pięć groszy.
Co ja mam kupować? Konsole nowe?
Masz.
To ta, ta nowa muzyka. Ale dlaczego?
Papski. czterdzieści osiem złotych trzydzieści groszy. Dokładnie zgadzam się, bo na P ktoś chce w niedzielę odpocząć, po czym idzie do restauracji, gdzie ludzie muszą pracować, więc albo wszyscy, albo nikt. Masz grosza.
Tak mało? Dziękuję. G.
No kurna, pięć dych.
Fabski. czterdzieści osiem złotych trzydzieści groszy.
Pięć dych.
Trzeba donaty wysylak X. Jak tam było na wyjeździe, pozdro masz grosza na chlebek.
Nie trzeba, ale dziękuję. Naprawdę, nie trzeba, ale dziękuję. Naprawdę nie trzeba. Dziękuję. Szybko minęło. <laughs> Doceniam. Piaskiem. Jezu, się zdygałem. Ho, ho, ho. Dzięki za wsparcie, choć naprawdę niepotrzebne. Uwierz mi, że ostatnią rzeczą, którą mi obecnie trzeba, to są donaty.
T podkreślenie podkreślenie S.
Dziękuję. Już za długo trochę kibluję tutaj na YouTubie z tym daily.
dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. Szczerze moderatorzy z czatu życzę wam jak najlepiej, no ale bez przesady.
Ale doceniam. No sam byłem lekko zaskoczony. Trzeba pomyśleć z tym kapslokiem. Nad sensem istnienia tego. Ale doceniam. Dzięki serdeczne. Uff. No dyszka to już sporo, sporo, niepotrzebnie. Regulamin tak jak z emotkami. A pochwaliłem. A pochwaliłem!
T podkreślenie podkreślenie S. dwieście dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt groszy. A to trzymaj kolejny dzień kumplu minecraftowy.
Ale naprawdę nie trzeba. Naprawdę wystarczy. A naprawdę za dużo. Dziękuję niepotrzebnie. Naprawdę. Kurne. Ale dlaczego? Ojej. Doceniam, ale niepotrzebnie. Ja to od roku kibluję już. Znaczy z jednej strony niby fajnie, jakby potrwało do Mineconu, nie? Ale jak przed Mineconem się skończy, ja się nie obrażę. Ja naprawdę się nie obrażę. Nie będzie mi przykro. Nawet specjalnie. Może lekko nostalgicznie się zrobi, jak będę robił podsumowanie, co się zmieniło podczas tego daily. A zmieniło się prawie wszystko. A było siedzieć cicho. Ja tylko podziękowałem za suba.
Tylko za suba podziękowałem i to szczerze, z uśmiechem na paszczęce. Ile zrobiłeś tak z całego daily mniej więcej po podatku? Pojęcia bladego nie mam, bo ja tego nie liczę. Serio. Nie mam bladego ile zarobiłem, nie mam pojęcia ile miesięcznie zarabiam, nie wiem. Tak, mut już minął. Proszę mi więcej esa nie mutować, żeby więcej nie wysyłał. Dziękuję. Jesus!
Tidzimi. dwieście czterdzieści dwa złote trzydzieści groszy. Widzowie, pomóżcie ki ostatnio przerżnąłem pieniądze w kasynie, nie płacę podatków, tylko z waszych donate'ów żyję, błagam wpłacajcie, bo jestem głodny i nie mam z czego płacić podatków.
A ja tak bardzo chciałem pochwalić tego live'a, patrzcie jaki elegancki live, dzisiaj ani jednego donate'a. I tak pięknie szło. O kurna. Naprawdę musiał? Musiał chłop to zrobić? Pokaż się, chuliganie na czacie, który to jesteś? Ja się domyślam, który to. Ja się domyślam, który to chuligan. Widać go na ekranie. Nie, to jakiś inny chuligan musiał być. Dobra, nie, nie, nie jest, kurna, czekaj. Działa. Ty sam. No nie! Szomix to ty? Nie. W skali jeden do dziesięciu stawiam dziesięć, że to Chop. Chop kasy nie ma. Zresztą ja też nie. Przecież ja sobie... On, ja sam sobie bym donate'a nie wpłacił, nie jestem głupi. A Chop tym bardziej jeszcze nie. Chop ci kartę zabrała. <laughs> Haha. A ja wyczyściłem se konto. Ja pitole, ale aż tyle. Naprawdę? Nie można było pięćdziesiąt złotych nawet wpłacić? Mało? pięćdziesiąt złotych? pięćdziesiąt złotych też jest dużo. Ona ci lodówkę. Już jest pusta. Sam ją opróżniłem. Ja jestem sprytny. Siarczan! Wiedziałem, że to ty! Wiedziałem, że to siarczan! Ja to wiedziałem! Mówiłem, że siarczan! Wiedziałem! Wiedziałem, że to siarczan! Ja cię znam! Wiedziałem, że to siarczan!
Tidzimi. dwieście czterdzieści dwa złote trzydzieści groszy. Błagam, dawajcie pieniądze, Czoks mnie bije pasem po domu, nie mam co jeść, głodujemy z bracia, wszystko w kasynie przegrywamy, ech.
Mam cię, łobuzie. Wiedziałem, że to ty. Od początku. To nie ja. Wiedzie, no oczywiście. Nie, na pewno nie siarczan. Na pewno! Ja ci wierzę! Ja ci wierzę! Mam cię, łobuzie.
Siarczan, wiedziałem, że to ty. Jakbym to był ja, to by trzy razy siarczan siedem. No właśnie chcesz się wyzbyć podejrzeń. Chyba ta farma nie działa. Takie mam dziwne wrażenie. Ale to nie ja. A przysięgnij się na wszystko, co dobre w życiu. Przysięgnij na, na paluszka? Na paluszka to nie ty? Zarzucasz mi, że jestem głupi i głuchy? Nie, sam sobie to zarzucasz. I chyba masz w tym rację. Przysięgnij na paluszka. Pierdziele w dupie to kurna mać. Jeszcze złotówka nadwyżki. Może sprawdzić na włosy Czoks mogę. Mm, ona ma grube włosy. Ale dziękuję, niepotrzebnie. Trzeba zrobienia sobie przerwy. Chłopie, ja tu przemówienie robię. Siarczan! Siarczan! Ja wiem, że to ty.
Tidzimi.
Mamusię oszukasz, tatusia oszukasz, Tidzimiego oszukasz, ale mnie nie oszukasz.
czterdzieści osiem złotych trzydzieści groszy. Kochani widzowie, muszę zapłacić za las, bo pojechałem do lasu z buła i strzem i wycięliśmy takiej pani las i ona nam groziła, że nas upadną piątiste ogniska, dlatego proszę nie włamać.
Dlaczego? To nie ja. Jasne, akurat. A przysięgnij na paluszka. Przysięgnij na mojego paluszka, że to nie ty, a ja wiem, że to ty. Sam pozmywam. Musiał. Nie dobił! <laughs>
pięćset złotych. sto sześćdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt osiem groszy.
Nie dobił.
To co, czterysta siedemnaście G A?
Dziękuję.
G A.
Dziękuję, doceniam niepotrzebnie. <laughs> O tak. O tak. <laughs> Nie dobił. <laughs> Chcielibyście. No wiem, że zaraz niestety dobijecie, ale dajcie mi chwilę. Chwila triumfu, gdzie ja mam T N T? Triumf silnego, niezależnego mężczyzny. Jestem silnym, niezależnym mężczyzną. Triumfuję w tej chwili. Właśnie udało mi się coś wygrać. Mam rację. A nie dobił. A, U, E, I, N, N. Ale przez chwilę było fajnie. Jeszcze piąta lot Kubusia. Miałem przynajmniej dwie minuty, minutę z groszem cieszenia się. No, miałem. Nacieszyłem się minutę. Minuta szczęścia czasem jest więcej warta niż rok nieszczęścia.
pięćset złotych. dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. Czas naprawić ten błąd, uśmiechnięta buźka.
Czy to daily kiedyś się skończy? Jop. Podejrzewam, że nie dotrwamy Mineconu, ale ciii. Cii, cii. Obliczałem ostatnio, ile brakuje dni do Mineconu i raczej nie mamy szans.
Urwdę!
osiemdziesiąt dwa złote dwadzieścia pięć groszy. Ludzie, wysłałem wam tysiąc złotych, ostatnio zadłużyłem się u wierzycieli i chcą mi zabrać dom, proszę wpłacajcie więcej, bo nie mamy z czegoś żyć, błagam.
Nie róbże mnie tego, że... Ale ładny tysiąc, błagam cię, więcej nie wpłacaj! Nie zepsuj mi tego nigdy. Ja cię ślicznie proszę, nie zepsuj tej prześlicznej liczby. Niech to zostanie przez najbliższe trzy tygodnie. No jak w mordę strzelił dwa i pół tygodnia, niech do Mineconu też tak zostanie. Nie psuj tego. Cholera, nie będę ukrywał.
Tym pięćset złotych.
Zrobiłem kli- zrobiłem klipę, chciałem powiedzieć.
dziewięćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt groszy.
Zrobiłem screena?
No to co? czterysta osiemnaście?
Zrobiłem.
Hmm.
Hmm. Hmm. Kurna, chopie! Ja nic nie mówię, chciałem tylko powiedzieć, że fajnie z jednej strony by było, gdyby do, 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 do daily, do, fu, do Mineconu daily dotrwało. To byłoby doskonałe, ale nie wiem, czy i mam psychę na coś takiego. Ja pierdzielę, ludzie, dajcie, że spokój. Dajcie, że spokój, proszę. Za dużo. Parę dni temu bardzo źle się czuł i zrobiliśmy badania krwi, okazało się, że ma chore nerki. Nawet nie mogę ckliwej, smutnej historii o piesku, który niedawno dzisiaj widzowi zdechł. Nie mogę tego przeczytać, bo... Dajcie przeczytać, ludzie, kurna! Jeszcze raz! Dajcie się skupić na wedziku.
Lejzo. osiemdziesiąt siedem złotych dziesięć groszy.
Na pewno by mu było miło, jakbyśmy przeczytali.
Spalacz może sobie pozwolić.
Nie na takich ilościach dałoby się dotrzeć. Co jest, kurna? Czekaj, O B S-a nie widzę! Co jest, kurna? Szampan z okazji startu live'ów na Kiku. Ja czemu nie kupiłem? Ja pierdzielę. Mam piwko bezalkoholowe. Ty Jimmy, durniu!
Tidzimi. sto dziewięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt groszy.
Nie! <laughs> Rób mnie tego!
Szampan z okazji startu live Gravisków na Kicku.
Czop! Leć po coś do żarcia przy okazji, kup szampana, otworzymy. Kup ze trzy szampany. Cztery. Czopi. Ja pierdzielę. Co za debil z tego Tidzimiego. Raz, że wysyła donaty, dwa, że nie ma cholera szampana.
Czemu sobie sobie tysiąc dwieście złotych? Bo jestem głupi! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, gdzie to jest? Może coś tutaj będzie więcej. Dajmy się wczytać temu terenowi. Na spokojnie. Może coś będzie, jakaś ładna pustynia czy coś. Hmm. Druga, druga, nieźle. Nieźle, nieźle. Uuu, gówno. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Szukamy, szukamy. Szukamy czegoś fajnego. Może pustynia! Nie no, przysięgam wam, jeżeli ktoś powie, że to wygląda dobrze, to wygląda wyraźnie, to jest głupi. Przepraszam bardzo, ale nie. Ja pierdzielę. Uff. Który mądry w Mojangu to zatwierdził? Jestem głupi. No widać. <laughs> Nie, żartuję. Ale serio, jak można powiedzieć, że to wygląda dobrze? To wygląda tragicznie. Co ten Mojang odpieprzył z tym wszystkim? Dziękuję ci, Pepe. Nie chcę, ale muszę. Widziałem od początku. I weź to kurna wylicz. Cholera. trzysta czterdzieści dziewięć równa się, ja pierdzielę, dobra, ja pierdzielę, jakie dziadostwo. czterysta osiemnasty dzień. Ja pierdzielę. Przeraża mnie, że chyba wbijemy dzisiaj jeszcze czterysta dziewiętnasty, wiecie? Takie mam dziwne wrażenie. Że zaraz zobaczymy czterysta dziewiętnasty dzień na ekranie. Jak bardzo jestem niedaleki od prawdy, moi drodzy? Hmm? Jak bardzo niedaleko? Sorry za zepsucie topki. Ale nie zepsułeś chyba. Aha, dobra, że na czacie. No tak. No tak. Ja zauważyłem, że już pod Mineconem dużo ludzi walczy o topkę na za dwa tygodnie. Codziennie piszą jakieś tam rzeczy, żeby sobie expy wbijać. A tu przyjdzie taki Pepe Pan Dziobak, wpłaci super chat za trzydzieści dolców, kurde, czy tam euro. I pozamiatane. Ale dziękuję, choć niepotrzebnie, naprawdę niepotrzebnie.
Moi drodzy, coś ja czuję. Ja czuję w krzyżu. Coś mnie tak ściska, coś mnie tak mrowi. Ja to czuję. Ja czuję. Zaraz wam powiem, co czuję. Obym się mylił. Wiedziałem, że to kurwa D czuję! Ja to czułem! Ja to czułem! Czułem to na krzyżu! Mnie mrowiło! Ja to czułem! Ja pierdzielę!
Fabski.
Kurna!
dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Mnie to mrowiło, to czułem na krzyżu! Ja to cholera czułem! Mnie, tak mnie mrowiło! Pieniądze z zusu to ci oddam. A co, dostajesz emeryturę, rentę? Współczuję, albo zazdroszczę nawet. Chociaż czekaj.
E?
Jego.
Fargold Fiszpyl. dziewięćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt groszy. Dawno nie było, to sypnę groszem.
Musiał. Kurna, musiał. Innych z... Yy...
Ile?
Ja nie wypiorę tych pieniędzy do końca roku.
Tidzimi. czterysta osiemdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt groszy. Siema widzowie, poprosiłem Czoks, żeby mi wpłaciła z moich pieniędzy donata, żeby was zachęcić, bo jestem biedny, Czoks bycia wszystko kradnie, mamy długi i mieszkamy w ruderze, proszę wplacajcie.
No, to prawda akurat, nie skłamię.
Jeszcze sprzedamy to. Siarczan!
Widzisz, tak wygięło Tidzimiego przez ciebie, no. Tak, o. Tak, tak skończył Tidzimi.
Siarczan! Nie rób mnie tego, ja nie wypiorę tych pieniędzy do końca roku. Awansowałeś na nowy poziom. Dziękuję, bo ktoś z...
Próg to trzy tysiące.
Ja pierdziolę!
Ile masz do wypłacenia?
Dużo!
Pokaż.
Nie wiem, chyba z dziewiętnaście osiemnaście koła na pewno. Niedawno tysiaka wypłacałem.
O. O.
Nie wypiorę tego do końca miesiąca! Roku! Ja pierniolę! Moi drodzy, powiem wam tak, szczerze, tak szczerze przy kamerze. Gdybyście mi do końca roku już ani grosza nie wpłacili...
Tipli do ciebie pisze.
Co?
Już Tipli do ciebie pisze.
Fajnie. Jakbyście mi nie wpłacili do końca roku ani grosza, to ja jestem w dupie. Będzie mi ciężko to wy, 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 wyprać. A jeżeli wy mi tego jeszcze więcej wpłacicie, to mi jeszcze więcej będzie ciężko tego wyprać. Siarczan siedem, to czemu wczoraj mówiłem, że jutro donate, a dzisiaj wpłaca Tidzimi? Ha! Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Ja pierdzielę, no za dużo, chłopie, no kurna, pięć stów. pięćset złotych. To jest majątek. To naprawdę za tyle można lekką ręką z dwa tygodnie żarcia mieć. Jak się postarasz. Kup jedną uncję złota. To nie o to chodzi. Żeby kupić uncję, muszę opodatkować te pieniądze, żeby kupić. A w tym problem, że ja tych pieniędzy nie wypiorę do końca roku.